W tym filmie chciałam Wam powiedzieć, dlaczego warto mieć politunel. Ja swój politunel mam od około czterech lat i praktycznie nie znajduję żadnej rzeczy, która by przemawiała za tym, że była to zła decyzja. Na podstawie mojego doświadczenia zebrałam pięć podstawowych powodów, dla których posiadanie politunelu jest po prostu opłacalne. Pierwszym z nich jest przedłużenie sezonu upraw i zdecydowanie możliwość całorocznej produkcji. Politunel generalnie działa jak naturalna szklarnia, zatrzymuje ciepło wewnątrz i chroni roślinę przed chłodem. Dzięki temu można zacząć okres uprawy już naprawdę bardzo wczesną wiosną. Szczególnie sobie cenią, jeżeli zaczniemy je hodować bardzo wcześnie. Takie jak pomidory, papryka, bakłażan czy melony. Jesienią z kolei natomiast politunel pozwala wydłużyć ten okres zbiorów nawet o dobre kilka miesięcy. W zeszłym roku ostatniego pomidora zerwałam na początku grudnia. Natomiast jeżeli zimy są w miarę y, łagodne, spokojnie przez całą zimę można mieć sałaty, rzodkiewki, rukole, nawet cebulę. A drugim takim punktem, który wydaje mi się jest bardzo ważny, jest ochrona przed y, szkodnikami i niekorzystnymi warunkami atmosferycznymi. W otwartym gruncie są narażone na wszelkiego typu kaprysy pogody, czy to silne wiatry, ulewy, grad, mocno świecące słońce. Politunel chroni przed nadmiernym deszczem, przed gradem, przed mrozem, przed <laughs> nawet zbyt silnym słońcem. Generalnie tworzy barierę ochronną, wewnątrz której rośliny mają o wiele bardziej optymalne warunki do wzrostu. Ponadto zmniejsza ryzyko występowania szkodników takich jak bieliny kapustnik, przepiękny, śliczny żółty motylek, którego, który wygląda cudownie, ale wszyscy, którzy uprawiają warzywa, go nienawidzą. Do tego śmietka cebulanka, która zżera cebulę i pory. No, bardzo rzadko się, naprawdę bardzo rzadko się zdarza w politunelu. No i wszelkiego rodzaju mszyce i przędziorki. Jest ich na pewno, na pewno zdecydowanie mniej i o wiele łatwiej jest się z nimi rozprawić naturalnymi metodami. Tak więc jeżeli chodzi o wiosnę, ja rozpoczynam sadzenie praktycznie na koniec stycznia, a zbieram naprawdę, tak jak mówiłam, ostatniego pomidora zerwałam w zeszłym roku w grudniu. E, ogórki miałam do końca września, także naprawdę jest to coś, co warto przemyśleć. No jak wiecie, moje warzywa sadzę w Anglii, więc e, zimy tutaj są bardzo deszczowe. Wyjątkowo mamy teraz parę dni słonecznych, więc e, sadzenie w gruncie, który jest naprawdę przemoknięty, trzeba odroczyć gdzieś do marca, kwietnia, więc e, zaczynając już teraz, jest to, zaczynając już teraz, jestem dwa miesiące przed osobami, które na przykład nie mają politunelu. E, kolejnym takim bardzo ważnym punktem oczywiście jest lepszy mikroklimat i szybszy wzrost roślin. Właśnie e, łącznie z moim kotem, który uwielbia mikroklimat politunelu, proszę bardzo. W tunelu temperatura i wilgotność powietrza są stabilniejsze niż na zewnątrz. W ciągu dnia powietrze nagrzewa się o wiele szybciej, Jeśli jeszcze mamy odpowiedni plastik zastosowany, na przykład plastik mleczny, tak, powłokę mleczną, która powoduje, że światło rozprasza się w miarę równomiernie, więc większość roślin dostaje tyle światła, ile powinno. Nagrzany tunel trzyma temperaturę znacznie dłużej wewnątrz niż temperatura na zewnątrz. W nocy temperatura spada o wiele wolniej, a jeżeli jeszcze zastosujemy różne triki, które tą temperaturę podtrzymują, to już jest w ogóle super. Dzięki temu, że możemy stworzyć tutaj taki naprawdę fajny mikroklimat, rośliny zdecydowanie szybciej kiełkują i rozwijają się w optymalnych warunkach, co zdecydowanie przekłada się na ilość zbiorów. W tunelu mamy zdecydowanie większy wpływ na warunki uprawy, co przekłada się na zdrowsze rośliny i zdecydowanie lepsze plony. Można kontrolować nawodnienie, zabezpieczenie przed chorobami, odpowiednią temperaturę i wilgotność. Jeżeli chodzi o nawodnienie, należy pamiętać o tym, że woda w tunelu odparowuje wolniej. Nawet jeżeli pomyślimy sobie, ok, jest tutaj cieplej, to tak naprawdę woda odparowuje wolniej ze względu na to, że jest większa wilgotność, więc rośliny nie oddają tyle wilgoci przez liście, jakby były na zewnątrz. Regulować mikroklimat poprzez otwieranie, na przykład ja mam drzwi z przodu i z tyłu, otwieranie jednych drzwi, otwieranie obu drzwi. Spokojnie można mieć też politunel, który ma podwijane ściany, żeby ten przewiew był jeszcze większy. No i oczywiście zabezpieczenie przed wszelkimi chorobami i szkodnikami. Ja, na przykład ja w jednych drzwiach mam siatkę przeciw owadom, dzięki czemu tamte drzwi, jeżeli jest gorąco, mogę trzymać cały czas otwarte. Do mojego tunelu zapraszam tylko pożyteczne owady, a te niepożyteczne wypraszam. Praktycznie chyba nigdy jeszcze nie widziałam przez ten okres czasu bielinka kapustnika, który wleciałby do tunelu. Więc tak. No i ostatni punkt, który jest chyba celem każdej osoby, która hoduje własne warzywa, jest to, aby mieć większe i zdrowsze plony, lepszym warunkom atmosferycznym, dzięki ochronie przed wszelkimi e, zmianami klimatu, dzięki ochronie przed szkodnikami, dzięki temu, że jest cieplej, chłodniej, większy przewiew, mniejszy, praktycznie jesteśmy w stanie kontrolować bardzo wiele y, aspektów. Pomidory uprawiane w tunelu, z mojego własnego doświadczenia, rosną o wiele lepiej, rosną większe, bujniejsze, silniejsze, dają o wiele większe owoce i ich dają dużo. Ogórki i papryka tak samo, bardzo lubią ciepło, nie lubią wiatru. W zeszłym roku ogórki rozdawałam na prawo i lewo, bo po prostu już nie mogłam na nie patrzeć. Papryki jadłam tyle, że chyba dostarczyłam sobie witaminę C na najbliższe sto lat. Do tego sałaty, rzodkiewki i zioła można hodować tutaj cały rok. Jak widzicie, moja piękna pietruszka, no i oczywiście kot. Podsumowując, politunel to jest doskonała inwestycja dla każdej osoby, która chce mieć zdrowe warzywa, niezależnie od kaprysów pogody. Dzięki temu można wcześniej zacząć, Mam nadzieję, że te pięć punktów, które przedstawiłam, są dla Was interesujące i zachęcą Was do przemyślenia sprawy politunelu we własnym ogrodzie. O tym, jak wybrać tunel, jak o niego dbać, jak go myć, a o tym, jaki wybrać tunel i jak o niego dbać, nakręcę dwa osobne filmiki.